Cześć, witajcie w moim takim odliczaniu do dziewiątej części Gwiezdnych Wojen, gdzie codziennie omawiam jeden film ze Star Wars. Dzisiaj jest już trzeci odcinek, a mianowicie zajmiemy się trzecią częścią, epizod 3, Zemsta Sithów. No i ten film <laughs> darzę naprawdę dużą sympatią, dużą taką, no takim miłym, ciepłym wspomnieniem, ponieważ to był pierwszy film, na którym byłem w kinie i tak naprawdę byłem tylko na części numer 3, 7 i 8, no i oczywiście tych spin-offach, także nie byłem na pierwszej części, nie byłem na drugiej, no oczywiście na starej trylogii, no to nie miałem okazji, żeby do kina się wybrać, także to tyle było wydarzenie, że faktycznie na ten film wybrałem się do kina. To było chyba 2D jeszcze, nie było wtedy jeszcze czasów 3D. Wybrałem się do kina, byłem po obejrzeniu oczywiście czwartej, piątej i szóstej, i pierwszej i drugiej. Uniwersum Gwiezdnych Wojen jako tako wówczas ogarniałem, no ale oczywiście wszyscy czekali na to domknięcie tej historii, na ten ostatni kawałek, element układanki, jakim będzie oczywiście trzecia część. Wszyscy jarali się spotami, wszyscy zbierali spotami telewizyjnymi, w których oczywiście pojawiał się Darth Vader, tak? To miał być ten most pomiędzy tą prequelową trylogią, a tą starą, którą wszyscy kochają i uwielbiają. To właśnie ta część miała być tym czymś niesamowitym. Po pierwszej niepotrzebnej i drugiej <laughs> niepotrzebnej części, ta trzecia część faktycznie miała coś wnieść, opowiedzieć nam, jakie były faktycznie początki Dartha Vadera, jakie były początki Imperatora, jak powstało Imperium, jak Jedi zostali zdradzeni. Dużo rzeczy faktycznie w tym filmie miało zostać wyjaśnione. No i wydaje mi się, że ten film dał radę pod tym względem i faktycznie dużo, dużo fajnej historii opowiedział, ale oczywiście zaczniemy od najmniej przyjemnych części tego filmu, czyli takich minusów. Dialogi, tak, niestety <laughs> dialogi w tym filmie, kontynuując tradycję sequeli, czyli pierwszej i drugiej części, prequeli, czyli pierwszej i drugiej części, są nadal tragiczne, chociaż nie są aż tak dramatyczne jak w części drugiej, bo to było po prostu koszmar. Mówię oczywiście o Haydenie Christensenie, czyli Anakinie i jego gry aktorskich. W trzeciej części naprawdę się ten chłopak wyrobił. Nie wiem, co się stało, nie wiem, co się wydarzyło pomiędzy drugą a trzecią częścią Gwiezdnych Wojen, że taka zmiana nastąpiła, ale widać jakąś szczątkową chemię pomiędzy nim a Ewanem McGregorem, widać jakąś tam w miarę relację z nim i z Padme, relację nawet z Palpatinem, z jego przejście na ciemną stronę mocy. W miarę jest wiarygodne i w miarę da się to faktycznie zaakceptować, że to właśnie tak wyglądało. Oczywiście podejrzewam, że wielu ludzi oglądając prequele, widząc Vadera, wyobrażało sobie zupełnie inaczej, jak Vader wyglądał, zanim stał się Vaderem, jak ta jego historia przebiegała, w jaki sposób to się wszystko wydarzyło.
Ale wydaje mi się, że będąc po pierwszej i drugiej części, trzecia część jest naprawdę pod tym względem dobrym filmem. Mamy tutaj dużo aktorów, którzy pojawiają się na pierwszym planie. Mamy Iana McDiarmida, czyli oczywiście Imperatora, który no, jest świetnym aktorem, w każdym filmie tak naprawdę dawał radę. Mamy masę Ewana McGregora, który no jakoś w tej części bardziej się daje go polubić. Faktycznie to, co on robi w tej części, to nie tylko jakieś tam durne śledztwo, tylko faktycznie ma swoje własne cele i tutaj fajnie, dobra, to jest po prostu, wydaje mi się, że w tej części ludzie pokochali tego aktora jako Obi-Wana, dlatego powstaje niedługo serial, który obsadzi właśnie jego w roli Obi-Wana. General Grievous, ta postać też nagle się pojawiła i naprawdę mnie zaciekawiła, jakby ten jego tu, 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 ten motyw muzyczny był fajny, to General Kenobi, <laughs> które zrodziło masę memów, ogólnie zauważcie, że ten film jest chyba najbardziej memiczny z tych wszystkich filmów. Masę memów się pojawiło typu hello there, typu właśnie General Kenobi, typu Ironic. Masę memów, które znacie z internetu i które właśnie pochodzą z prequeli, właśnie są zazwyczaj z tej trzeciej części. Unlimited Power. No, jest dość, ma dużo takich scen, można powiedzieć już kultowych właśnie ta część. Więc to też jest na plus jak najbardziej. Minusem, który jeszcze chciałbym zauważyć poza oczywistymi, jest walka pomiędzy Obi-Wanem a Anakinem. Wiem, że wielu ludziom się tam ta walka podobała, tak? Bo w końcu była efektowna, tutaj się tyle działo, skakali po tej lawie, napierdzielali się tymi mieczami świetlnymi, moc, wszystko, I have the high ground, wszystko. <laughs> Ale gdy oglądałem teraz ten film, gdy wróciłem do niego po latach, ta walka strasznie się dłużyła. To znaczy, jest taki pewien moment w tej walce, gdy ogląda się ją na początku bardzo fajnie, zaczyna się muzyka Battle of Heroes Johna Williamsa, genialna, rozpoczyna się, jest to przeplatane oczywiście z walką Imperatora i Yody, co również jest ciekawe, ponieważ oglądając trylogię oryginalną, gdzie byście pomyśleli, że zobaczycie kiedykolwiek, jak Yoda na Dagobah siedzący staruszek i Imperator siedzący na tym fotelu będą się napieprzać mieczami świetlnymi. To jest, wydaje mi się, spełnienie marzeń wielu fanów. Ta walka właśnie ich i przeplatana z walką Obi-Wana z Anakinem naprawdę daje tutaj radę. Ale ta walka, jeżeli chodzi o Obi-Wana i Anakina, w pewnym momencie się już dość mocno nuży. To znaczy ona jest bardzo długa, jest stanowczo za długa, jeżeli chodzi o cały film. Pamiętam, że jest taki moment, w którym oni stoją na tych platformach i po tej rzece lawy się przemieszczają. To jest ten moment, w którym mówię tak, no dobra, może niech to się już skończy. <laughs> Bo po prostu już w taki sposób jest to za długo troszeczkę ciągnięte. Więc to mógłbym uznać za troszeczkę taki minus, ale naprawdę niewielki. Co do samej historii, no to naprawdę tutaj się spoko, fajnych, sporo rzeczy dzieje. To znaczy mamy tą intrygę, gdzie Palpatine jest otaczany ciemną stroną mocy, gdzie Jedi spiskują na niego, gdzie on spiskuje na Jedi, gdzie tak naprawdę widzimy wszystkie te rzeczy, które się działy w pierwszej i drugiej części. Tutaj jakby jest rozdanie tych kart, kawa na ławę i faktycznie wszystko nam się to zaczyna tutaj już składać. Cała ta historia związana z Padme, która jest w ciąży, która może umrzeć przy porodzie, Anakina, który w końcu ma jakąś tam realną faktycznie motywację, nawiązanie do drugiej części, kiedy on zginęła jego matka i zabił tych Tuskenów. Daje to radę, tak, jest to faktycznie angażujące. Nie ma po prostu nudy, nie ma tej polityki nudnej, która była w pierwszej i drugiej części. Nie wiem, co się stało, ale George Lucas nagle wpadł, że kurczę, może akurat to ludzie niekoniecznie lubią, tak? I dał nam tak naprawdę esencję tego, co musi się wydarzyć w tej trzeciej części, żeby w jakiś sposób zrodziła się ta czwarta część. W tej części też pojawiło się dużo elementów, które tak naprawdę wszyscy kochamy, czyli dużo mitologii. Mieliśmy na przykład historię o Darth Plagueis the Wise. Mieliśmy dużo o mocy, o naturze mocy, o ciemnej stronie, że istnieje jakaś właśnie alchemia Sithów, która pozwala uratować ludzi przed śmiercią. Było oczywiście to samo przejście na ciemną stronę Anakina Skywalkera. Dużo było o Jedi, niekoniecznie polityce, niekoniecznie jakichś tam śledztw, które były na przykład w drugiej części, albo problemów ze statkiem, jak było w pierwszej części. Tutaj wszystko tak naprawdę na Coruscant się działo i te takie rzeczy, które tak naprawdę oglądając pierwszą i drugą część chcielibyśmy więcej. Chcielibyśmy zobaczyć, jak ta Rada Jedi działa, co tam się dzieje, jak wygląda trening Jedi, że są ci kadeci, że jest ta akademia i tak dalej. To wszystko tutaj dostaliśmy, więc te takie kulisy, takie rzeczy trochę pod fanów robione, które wydaje mi się, że fani czekali na to, tutaj właśnie dostaliśmy tak wprost poserwowane, zaserwowane <laughs> bardzo tak trochę in your face, ale mimo wszystko dobrze się na tej części naprawdę bawiłem. Gdyby tak wyglądały prequele od samego początku, gdyby od pierwszej części pojawił się jakiś aktor, który faktycznie jest kompetentny i dawał radę, i pojawiali się właśnie aktorzy dobrzy, którzy potrafiliby odegrać swoje role może poza schematy George'a Lucasa. Gdyby Hayden Christensen grał w drugiej części tak jak grał w trzeciej, chociaż nadal grał słabo, to gdyby jednak jakoś w jakiś sposób sobie poduczył się tego aktorstwa i nie był takim drewnem jak w drugiej części, to może ta trylogia prequeli inaczej by się zachowała i lepiej by to wszystko wyglądało. Gdyby troszeczkę, nie wiem, 5 lat później została zrobiona, gdyby to CGI można było już lepiej trochę podciągnąć i się by się tak mocno nie zdarzało, bo w trzeciej części to CGI jest znośne i faktycznie da się to oglądać i nie ma z tym problemów, jak miałem to w pierwszej i drugiej części, zwłaszcza w pierwszej, bo tam to było naprawdę masakra. Tak czy siak, no, ten film od samego początku pokazuje nam dużo fajnych rzeczy. Relacje między Obi-Wanem a Anakinem, relację polityczną, która jest bardzo po macoszemu na szczęście potraktowana, ale jest, musi być. Przemianę Republiki w Imperium, to jak Sam kanclerz Palpatine staje się imperatorem i to jeżeli chodzi o jego aparycję, czyli bardziej zbliża się ku temu, którego znamy z oryginalnej trylogii. To, że Anakin Skywalker staje się Vaderem i to, że to mnie, pamiętam, zawsze jarało, że widzieliśmy postać, która nazywa się Darth Vader, czyli były Anakin Skywalker, który jeszcze nie ma tej maski i tak dalej. To było ciekawe, kiedy Anakin Skywalker już jako Darth Vader, ale jeszcze bez poparzeń, bez swojego legendarnego kostiumu działał. To naprawdę mnie zdziwiło, bo zawsze myślałem, że będzie Anakin Skywalker, założy tą swój kostium Vadera i wtedy będzie Vaderem, a to, że był Vaderem przez jakiś czas bez maski i bez swojego stroju, nie wiem czemu, ale mnie jakoś tak strasznie podekscytowało, gdy pierwszy raz to oglądam i nadal lubię ten motyw, gdzie widzę Vadera, który nie wygląda jak Vader, nie wiem czemu. No niewątpliwie do tej części mógłbym wracać i wracać, tak. O ile pierwsza i druga część była dla mnie mocnym cierpieniem, tak trzecia część jest naprawdę solidna. W moim wielkim rankingu ulubionych części Gwiezdnych Wojen jest ona nawet gdzieś pomiędzy tymi częściami oryginalnej trylogii, więc to już samo za siebie mówi. No oczywiście no, ciężko zacząć od tej części, bo warto poznać pierwszą i drugą część, jak to się tam do tej części trzeciej dokoptywało. No i oczywiście może dlatego ta trzecia część jest taka fajna, ponieważ tłumaczy wiele rzeczy i wiele znajomych aspektów pokazuje, które znamy z oryginalnej trylogii. To też to może być taka pułapka, że te rzeczy, które lubimy w oryginalnej trylogii, tutaj są też w jakiś sposób poruszone. Wiecie, o co mi chodzi, tak? Bezpośrednią przyczynę tego, co widzimy już jako skutek w czwartej części Gwiezdnych Wojen, tutaj poznajemy. I to może też zrobić robotę i może tutaj zaburzać mój taki osąd na temat tej części, ale niewątpliwie zawsze będzie mi się miło wracało do Zemsty Sithów, ale mimo wszystko cieszę się, że przede mną już czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma część, czyli oryginalna trylogia. Teraz będzie już tylko z górki, także dziękuję za oglądanie, dajcie w komentarzach znać koniecznie, czy lubicie trzecią część Gwiezdnych Wojen, czy lubicie Zemstę Sithów, czy według Was również jest to najlepsza część z tej prequelowej trylogii, czy jakie elementy tego filmu najbardziej lubicie i co takiego sprawia, że na przykład wracacie do tego filmu, a może nie lubicie tej części, też koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. To tyle, trzymajcie się, do następnego odcinka, no i niech moc będzie z wami.